Dziś ponownie jestem w Płońsku na kolejnym terminie rozprawy, o której mówiłem już w poprzednim odcinku. E, przypomnę tylko, dotyczy to wypadku grupy młodych osób, które wracały z imprezy pojazdem i nie wiadomo, kto kierował. E, Dzisiaj na rozprawie mamy zaplanowane przesłuchanie kluczowego biegłego z zakresu medycyny, który po obrażeniach poszczególnych uczestników wypadku będzie starał się wskazać, kto zajmował które miejsce w pojeździe. Ja, przygotowując się dzisiaj do rozprawy, spędziłem wiele dni nad aktami i ja już wiem, kto kierował. Mam tu swoje typy i pozostaje przekonać sąd do naszych argumentów. Mam nadzieję, że po dzisiejszym terminie rozprawy będziemy o wiele bliżej poznania prawdy. Jestem już po rozprawie i tak jak podejrzewałem, wszystkie elementy zaczynają układać się w jedną logiczną, spójną całość. Jesteśmy już bardzo blisko poznania prawdy. Konieczne było jednak wyznaczenie jeszcze jednego terminu rozprawy celem uzupełniającego słuchania biegłego. Prawdopodobnie będzie to ostatni termin rozprawy, na którym zapadnie również wyrok. Jak dotychczas moje podejrzenia co do osoby sprawcy się potwierdzają. Jeżeli masz podobną sprawę, która wydaje się skomplikowana, być może beznadziejna, nie zwlekaj. Na pewno Tobie pomożemy. Skontaktuj się niezwłocznie z kancelarią.